Arystoteles twierdził, że tak naprawdę istnieje to, co istnieje w rzeczywistości, co widzimy, co możemy dotknąć, opisać, zobaczyć. Natomiast pewne kategorie, które zresztą on wprowadził pojęcie kategorii. Kategorie są dobre, żeby klasyfikować obiekty, ale są w zasadzie wtórnym pojęciem. Podczas kiedy dla wcześniejszego Platona podstawowym pojęciem były idee. Idee były kluczowe, natomiast to, co istnieje, jest taką zamazaną, niedoskonałą emanacją tej idei. Prawda? I to stąd jest ten słynna alegoria jaskini, w której ludzie myślą, że rzeczywiste sceny się odgrywają przed ich oczami, a de facto to są cienie. To powinni się odwrócić i zobaczyć, kto wytwarza te cienie i że świat nasz jest takim zespołem cieni na ścianie, a nie rzeczywistych obiektów, bo rzeczywiste obiekty są tymi ideami. Einstein w ogóle podkreślał bardzo rolę czystej myśli. To znaczy nie ja zbieram coraz więcej informacji o świecie, coraz więcej, coraz więcej, a potem zaczynam się zastanawiać, aha, czy to jest związane z tym? No zobaczmy, może zróbmy kolejne doświadczenie, może jest, może nie jest. On poszedł inną drogą, którą częściowo poszli również wcześniej na przykład Kopernik, czy Maxwell, czy Newton, ale tylko najwięksi próbowali tej drogi. Mianowicie, że nad czystą kartką papieru zastanowić się nad pewnymi symetriami w świecie. Niezależnie od obserwacji, nad pewnymi prawami. I od tamtego czasu, i on w ten sposób, myśląc, najpierw stworzył szczególną teorię względności, a potem ogólną teorię względności, czyli teorię grawitacji. Z czystej myśli. On nie obserwował milionów jabłek spadających z drzew, nie obserwował księżyca przez 60 lat. On siadł nad czystą kartką i napisał teorię, równania swoje słynne równania Einsteina, w której krzywizna czasoprzestrzeni wiąże się z energią i pędem w tejże czasoprzestrzeni. On je napisał czystą myślą. Podobnie mechanika kwantowa nie powstała z tego, że obserwowaliśmy atomy czy poziomy energetyczne. Mechanika kwantowa w 25 roku powstała z czystej myśli. Bo to wtedy, jak to Heisenberg, Jordan i Bohr stworzyli, to była teoria nieskończonych macierzy. No, co nieskończone macierze mają do opisu kulki toczącej się po stole? No to naprawdę trudno to wymyślić, choćby człowiek setki lat obserwował tę kulkę. Oni najpierw wyszli z teorii nieskończonych macierzy, a potem powiedzieli, a to być może opisuje kulkę. I w ten sposób rozwija się fizyka w XX wieku. Jest najpierw czysta myśl, Potem stworzenie teorii matematycznej, która tę myśl jakoś inkorporuje, jakoś ją używa, a na końcu wychodzimy na zewnątrz i pytamy, czy ta moja teoria cokolwiek w tym świecie opisuje. To przejście od arystotelesowskiego myślenia, takiego ściśle zdeterminowanego, w którym wszystko da się, że świat obserwowalny jest podstawą tego, co możemy mówić o świecie materialnym, do platonicznego, w którym to nie świat obserwowalny jest ważny, tylko prawa, które nim rządzą. Zresztą dla mnie stworzenie świata to nie jest stworzenie obserwowalnego świata, tylko stworzenie praw rządzących światem. To jest stworzenie świata. Jak on będzie potem istniał i co tam się będzie działo, jest wtórne w stosunku do tych idealnych praw. Wszystkie prawa, które znamy, są piękne, proste i eleganckie. Wszystkie, które opisują świat, nie, bez wyjątku. To dla mnie jest rzeczą zdumiewającą, a najbardziej interesujące jest, dlaczego w ogóle istnieją prawa. My się nad tym w ogóle nie zastanawiamy. Znaczy myślimy za oczywiste, że jak już raz nauczę się chodzić, no to potem chodzę nie myśląc o tym, że tak samo pokonuję, ale jakby się grawitacja zmieniła, albo nie wiem, mięśnie by zaczęły nagle działać kompletnie przypadkowo, to byśmy przestali chodzić i byśmy w ogóle nie wiedzieli dlaczego. My korzystamy cały czas z tego, że prawa są uniwersalne i niezmienne. Nie zastanawiając się nad tym, a to jest fakt, którego nauka nie potrafi wytłumaczyć. To jest fakt spoza nauką, chociaż nauka z tego korzysta. No, to jest bardzo, bardzo ważne stwierdzenie. To jest dla mnie najbardziej interesujące pytanie, dlaczego istnieją prawa fizyki, z których korzystam, zajmując się fizyką.
Dlaczego w nocy jest ciemno?
Dobrze.
Czyli wydaje się takie zwykłe, ale to pewnie nie będzie takie.
Nie, znaczy tak. Otóż to jest tak zwany, to się nazywa paradoksem Olbersa, a chociaż już Kepler zadał to pytanie. Otóż wyobraźmy sobie, i zresztą Einstein, budując swoją teorię kosmosu, on nie zwrócił uwagi na to pytanie. A gdyby zwrócił, to by zupełnie inaczej to wyglądało. Mianowicie, zacznijmy od Einsteina na chwilę, potem podamy, jakie jest wyjaśnienie. Otóż Einstein napisał swoje równania i zauważył, że to są pierwszy raz w historii można opisać wszechświat jako całość. Dlatego, że teoria newtonowska grawitacji nie pozwala na opis całego wszechświata, a teoria Einsteina pozwala.
No i spojrzał na swoje równania i próbował tam, no może nie rozwiązywać, bo on twierdził, że się nie da rozwiązać. Oczywiście teraz już wiemy, że się da, ale on jeszcze tego nie wiedział. I zobaczył, że jego równania opisują wszechświat, który się albo rozszerza, albo kurczy. Że jest niestatyczny ten wszechświat. I stwierdził, że tak być nie może. Że wszechświat, jak wiadomo, już od czasów Arystotelesa, albo wcześniej nawet, wszechświat, prawda, nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki, ale rzeka jako taka istnieje. I w związku z tym stwierdził, że coś w tych równaniach jest niedobrze i ponieważ był zbyt genialny, to wymyślił, jak można dodać jeszcze jeden wyraz do swoich równań, taki, który spowoduje, że równania opiszą wszechświat statyczny. Teraz, gdyby on się zastanowił nad tym pytaniem, dlaczego w nocy jest ciemno, to by się ucieszył z tego, że jego równania opisują rozszerzający się lub kurczący wszechświat. Dlaczego? Wyobraźmy sobie wszechświat, który jest statyczny. Jeżeli jest statyczny, to gwiazdy, powiedzmy, czy galaktyki muszą być w takim w miarę równym odstępie, jak rodzynki w cieście. Bo gdyby one się zgromadziły w jednym miejscu, to to by zaczęło się zapadać, taki układ grawitacyjny. W związku z tym mamy taki wielki wszechświat, być może nieskończony, którym jak rodzynki w cieście są gwiazdy. I one według tamtego pomysłu istnieją wiecznie, tak jak wszechświat istnieje wiecznie. Dobrze. Natomiast można łatwo pokazać, że jeżeli mamy bliską gwiazdę typu Słońce, no to ona jest blisko, czyli daje nam dużo ciepła. Zresztą za chwilę opowiem o tym, dlatego że Słońce nie daje nam energii, tylko daje nam niską entropię. To zaraz o tym powiem. Należy na Słońce patrzeć zupełnie nie jako na źródło energii, bo to jest... Znaczy, ale to za chwilę wytłumaczę, bo to jest bardzo ważne, że to nie jest źródło energii dla nas, tylko tak naprawdę źródło niskiej entropii to jest Słońce. No więc dobrze, mamy Słońce blisko. No dobrze, ale jak zapytamy, oddalamy się od nas, to każda gwiazda daje nam coraz mniej światła. No bo to zanika jak 1 nad odległość do kwadratu. No ale jak się zapytamy, jak to są jak rodzynki w cieście, ile gwiazd jest w takiej sferze, w takiej błonce, która nas otacza na odległości r, no to znowu, no to 4pi razy odległość do kwadratu razy grubość błonki mniej więcej. Więc r kwadrat skraca się z 1 nad r kwadrat i każda błonka daje nam dokładnie tyle samo światła. To, że jest dalej, no to jest, każde daje mniej, ale jest ich dużo. I w związku z tym my w nocy powinniśmy widzieć te dalekie gwiazdy, które no bardzo dawno wysłały do nas światło, no ale co z tego? No wysłały do nas światło, bo jak wszechświat jest nieskończenie długo działający czy istniejący, no to po prostu tu mamy Słońce, a tu mamy dalekie gwiazdy, które nam... Jakie jest wyjaśnienie tego paradoksu? Wyjaśnienie z tego paradoksu jest takie, że wszechświat się rozszerza. Ponieważ się rozszerza, to dalekie gwiazdy Po pierwsze jest przesunięcie ku czerwieni, czyli każdy z fotonów wysłanych przez gwiazdę, on do nas przychodzi z mniejszą energią. Aż są tak szybko oddalające się gwiazdy, które już w ogóle nam nic nie dają. I w związku z tym my zbieramy energię z takiej małej kulki w tym wszechświecie i dlatego bliska gwiazda jest dla nas kluczowa, a nie dalekie, bo te dalekie nam dają coraz mniej energii, a niektórych już w ogóle nie widać. Jeżeli się pozornie oddalają z prędkością światła od nas, to ich w ogóle nie widać. Więc to jest dowód na rozszerzanie się wszechświata, to jest to, że w nocy wychodzimy i jest ciemno. A propos słońca, właśnie, bo słońce znowu wydaje nam się, że nas grzeje. No to jest, gdyby nas tylko grzało, to byśmy tu się w ogóle nie spotkali. Dlaczego? Dlatego, że słońce, a z drugiej strony, że w nocy jest ciemno. Te dwa fakty są kluczowe dla naszego istnienia, że mamy słońce i w nocy jest ciemno. Dlaczego? Dlatego, że słońce wysyła do nas fotony, które mają średnio 6000 stopni. No to jest powierzchniowa temperatura słońca. Otóż wysyłają do nas te fotony i te fotony mogą na przykład rozbić dwutlenek węgla na węgiel i tlen, bo one są na tyle różne, na tyle mają dużą energię w porównaniu ze średnimi fotonami, które mamy wokół siebie, że one nam rozbijają, powodują, w związku z tym one są bardzo różnymi fotonami od fotonów o temperaturze 20 stopni, których normalnie mamy na Ziemi. Nadchodzi noc i w nocy z kolei temperatura nieboskłonu w nocy jest radykalnie mniejsza niż 20 stopni. I oddajemy sobie to bezużyteczne promieniowanie cieplne, oddajemy do przestrzeni kosmicznej. Nadchodzi dzień, w dzień dostajemy 6000 stopni, oddajemy 20 stopni. I na tym silniku my działamy, że mamy bardzo energetyczne fotony w dzień i możemy oddać ciepło w nocy. Bo z kolei gdyby w nocy bylibyśmy otoczeni słońcami i nie moglibyśmy oddać tego promieniowania, to wkrótce byśmy osiągnęli 6000 stopni, bo to byłaby temperatura równowagi. Więc my żyjemy w bardzo specjalnym świecie, że tu mamy gwiazdę o wysokiej temperaturze i oddajemy o niskiej. Żeby to jakoś pokazać, wyobraźmy sobie, że usuwamy słońce. Słońce daje nam mniej więcej trochę ponad kilowat na metr kwadratowy, średnio, tam 1,3. Usuwamy słońce i robimy wielką grzejnicę taką, która daje nam 1 kilowat na metr kwadratowy, ale ma temperaturę 60 stopni.
Energii dostajemy dokładnie tyle samo, co ze Słońca. Natomiast absolutnie nie możemy żyć, bo jak wyprodukujemy dwutlenek węgla, to on tam zostanie. Jak entropia nam wzrośnie, to jej nie zmniejszymy. I w związku z tym stopniowo następowałoby wyrównywanie wszystkiego do 20 stopni i koniec. I czy tam do tych 60 stopni może. I koniec. W związku z tym Słońce działa nie tylko jako źródło energii, ale przede wszystkim jako źródło niskiej entropii, z której korzystamy. Ale o Koperniku chciałem powiedzieć, ponieważ znowu oświecenie, w szczególności Voltaire, usiłował wdrukować w nas przekonanie, że Kościół, że on się bał Kościoła i dlatego nie drukował De Revolutionibus Orbium Coelestium przez wiele lat. Otóż to jest kompletna nieprawda. Mianowicie Kopernik, jak wymyślił to, że Słońce ma być w środku, a Ziemia i planety, 5 wtedy znano planet, ma krążyć, on wtedy był przekonany, że orbity po czym mogą krążyć? Po idealnych trajektoriach. Jakie są idealne trajektorie? No okręgi. W związku z tym on przyłożył okręgi do tego, co było wiadomo wtedy i to mu się zgadzało. Natomiast potem się spytał, a gdzie są środki tych okręgów dla Merkurego, Wenus, Ziemi i tak dalej. Otóż okazało się, że dla każdej planety środek, co w jego teorii miało być tym źródłem przyciągającym, jest po pierwsze w innym miejscu, a po drugie na przykład już dla Ziemi jest poza Słońcem, a środek orbity Jowisza, potraktowany jako okrąg, jest koło Merkurego. No kompletnie absurdalna teoria z tego wyszła, że no okręgi są, praktycznie się to zgadzało z tym, co wtedy wiadomo było, natomiast te środki w ogóle się nie mają nijak do Słońca. W związku z tym on mówił, coś tu jest niedobrze w tej mojej teorii. To go wstrzymywało, ale potem go namówiono, żeby jednak to opublikował. No i dopiero 30 lat później obserwacje Tycho Brahe, które wykorzystał Kepler, pokazały, że to nie są okręgi, tylko elipsy. A elipsa ma dwa ogniska. I dopiero wtedy, jak Kepler spojrzał z powrotem na te obserwacje Tycho Brahe, które były niedostępne dla Kopernika, zobaczył, że dopiero wtedy ten pomysł jest rzeczywiście piękny, bo Słońce jest związane z jednym z ognisk każdej trajektorii, każdej planety. Także poza tym jego teoria gorzej przewidywała zaćmienia czy różne obiekty, znaczy efekty astronomiczne niż ptolemejska teoria epicykli i deferensów. Więc on mówi, to coś tu nie gra i dlatego się nie chciał tego drukować. Ale to taka dygresja o Koperniku.
To u Kopernika też były.